Renta Wdowia to projekt polityki senioralnej Lewicy. To projekt, który ma pomóc tym, którzy w tej chwili przebywają na rentach i emeryturach, a którzy zostali osamotnieni, mówił podczas konferencji Stanisław Wziątek.
Chcąc wyjść naprzeciw ich potrzebom, Lewica przygotowała projekt Renta Wdowia już w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Ten projekt został formalnie złożony w maju do Laski Marszałkowskiej. Niestety i PiS, i pani marszałek Witek nie chce tego przyjąć i nie chce tego przedstawić pod obrady Sejmu. Dlatego też Lewica wystąpiła z nową propozycją przygotowania projektu obywatelskiego, tak aby nie można było tego projektu zlekceważyć. Dlatego zbieramy podpisy, dlatego przedstawiamy rozwiązania, które zagwarantują godne życie emerytom.
Lewica oraz Ogólnopolskie Porozumienie Związków Zawodowych proponują, aby pozostała przy życiu osoba mogła zachować swoje świadczenie i powiększyć je o pięćdziesiąt procent renty rodzinnej po zmarłym małżonku lub pobierać rentę rodzinną po zmarłym małżonku i pięćdziesiąt procent swojego świadczenia.
Objętych zostanie od miliona trzystu do półtora miliona y, osób uprawnionych do otrzymywania renty wdowiej. Y, renty wdowie już są y, w zasadzie w kilku państwach Europy, w Czechach, y, na Litwie, w Niemczech oraz, y, oraz y, na Węgrzech. Głównymi wydatkami, y, jakie będą, jest to y, przy y, średniej emeryturze dwa tysiące pięćset czterdzieści pięć złotych, to w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku będzie to pięć przecinek cztery miliarda, a w dwa tysiące dwudziestym czwartym będzie osiem przecinek dwa miliarda złotych. Tak więc y, cały czas zbieramy podpisy pod, pod y, naszą inicjatywą. Zapraszamy wszystkich chętnych y, do naszej siedziby w Kołobrzegu na Granicznej sześć. Praktycznie y, w każdy piątek y, między godziną szesnastą i siedemnastą.
Podczas konferencji omówiono także przygotowany przez Lewicę projekt uchwały w sprawie dofinansowania programu in vitro.
W mieście Kołobrzeg od dwa tysiące dziewiętnastego roku do dwa tysiące dwudziestego trzeciego już funkcjonuje. Miasto Kołobrzeg przeznacza na to rocznie, w tym roku, jeśli dobrze pamiętam, jest to sto tysięcy złotych, czyli przewidziana pomoc dla dwudziestu par w wysokości pięciu tysięcy złotych. Miasto Kołobrzeg ma podpisaną umowę z Urzędem Marszałkowskim i połowę tej sumy, czyli dwa i pół tysiąca złotych, dokłada miastu Kołobrzeg, jeżeli jakaś para tak, taką potrzebę, ta, takiemu leczeniu się poddaje. I my również chcemy wspomóc. Nasza propozycja jest, aby dołożyć do tego jeszcze tysiąc złotych i jest to ta łączna suma wówczas wystarczałaby z informacji, jakie uzyskaliśmy od, od miasta Kołobrzeg na za pokrycie kosztów i faktury, którą przedstawiają ośrodki, w których dochodzi do tych Leczenia niepłodności metodą in vitro.
W Kołobrzegu pod obywatelskim projektem ustawy Renta Wdowia udało się zebrać około trzech tysięcy podpisów.